Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku programu Jazdy Gwiazdy. Jak wiecie, ja jestem Rudy, jak wiecie również do tej pory gości miałem doświadczonych, mniej doświadczonych, a dziś ze mną będzie raczkująca wokalistka, nowiusieńka, młodziusieńka, zdolna i jeszcze nie wszystkim znana. Mówią na nią Małgośka, nazywa się Maryla Rodowicz.
Zapraszam!
Ale mówi bombowo, zapraszam. Marylu droga, witaj serdecznie, witam Cię w programie Jazdy Gwiazdy. Słuchaj, czy Ty słuchasz najnowszych płyt, które wychodzą, katujesz tak, że masz swoich ulubionych artystów teraz, że katujesz, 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 mówisz ekstra.
Nie, słucham pojedynczych numerów.
Nie lubisz płyt w całości jakoś?
Nie, bo to strasznie nudzi, wszystko mnie nudzi szybko, wiesz?
No.
Jestem dzieckiem internetu.
Jezus, no tak jest, pokolenie Z, X, Z w ogóle.
Że wszystko... Pokolenie, tak, jestem pokoleniem milenialsów i Z, czego chcesz.
Jezu, bo Ty przeżyłaś wszystkie epoki, jeszcze nie było hejtyzmu, teraz jest hejtyzm w internecie. W zasadzie nie było internetu faktycznie, bo to wiesz, ja też pamiętam czasy, że nie było internetu, no ale jak nie ma...
No tak, nie było internetu teraz. No. Ale ja też pamiętam czasy, kiedy nie było telewizora w domach.
To prawda, bo ja koncerty przez telefon słuchałem, no pamiętam jak było.
No,
Mam poważne obawy, że u Ciebie jest taki syndrom Benjamina Buttona.
że.
How old are you?
Że ci się gdzieś czas zatrzymał i zaczyna się cofać. I boję się, że po prostu, wiesz, zaraz odepniesz wroty i będziesz najbardziej szaloną, wiesz, nastolatką na ziemi.
Ale to, wiesz, że to jest możliwe. Na przykład moją idolką jest Barbie ostatnio. Zobacz, jakie mam paznokcie różowe.
Faktycznie.
No,
A powiedz mi, bo ja twój nowy singiel słyszałem, nazywa się Wiosna w ogóle, tak na wiosnę wyszedł.
tak.
Tam cię do Biedronia w ogóle podpinali z tej okazji.
I think I did it again.
Czy to jest tak, że nie ciągnęło cię, żeby zrobić jakąś ultra elektroniczny sztos? Bo powiem ci, że zaskoczyło.
Ale to właśnie, to wszystko was czeka.
Czyli to jest po prostu singiel, rozumiem, jest trochę zasłonką dymną.
No tak, jest takim bardzo subtelnym, wiosennym utworem, bo w końcu wiosna nie może być, wiesz, wiosna.
Pamiętasz swój dzień Wagarowicza? Jakiś taki najbardziej wyhuczany? Albo jest taki dzień, którego nie pamiętasz? <laughs> Zawsze mi się wydawało, znaczy bałem się, spodziewałem się tego.
Dzień Wagarowicza, no Boże.
Dzień Wagarowicza, no. To jednak szaleństwo.
Nie musiałam czekać na dzień Wagarowicza, tylko po prostu dosyć często wagarowałam.
A, no to widzisz, ja jestem z tych... I na Dzień Wagarowicza na przykład szalałem ostro i dla mnie ta wiosna właśnie twoja, myślałem, że będzie takim przywaleniem, a tu bardzo, wiesz, taki numer, żebym cię do tańca zaprosił.
Subtelny.
No pewnie, do twojego numeru.
Naprawdę?
Cześć, świat po prostu Patrick Swayze by abdykował po tym strzale.
Byłam na koncercie Nicki Minaj.
Że kusi cię w sumie kusi, tak. Właśnie, miałem ty, w ogóle czytałem taką plotę, że tam Nicki Minaj w ogóle podziękowała ci, że byłaś na tym jej koncercie.
No! No po prostu ja byłam w szoku, bo powiedziano, że wszystkie telefony schować, w ogóle nie ma opcji, żeby robić jakieś zdjęcia. Ja do niej podeszłam i ktoś powiedział, że to jest legenda naszej muzyki.
No.
I ona, Boże, i ty przyjechałaś na mój koncert, dziękuję ci bardzo.
Ja pierdzielę, ale zajebiście!
A ja w szoku, ja mówię, to ja ci dziękuję za koncert. Ale od razu myślę sobie, jak taki dobry klimat, to mówi, a mogę zrobić zdjęcie? I wyciągam telefon, ona mówi, dobra, dawaj.
Co ty gadasz?
Ale wyciągnęłam do góry nogami, ona mi wyjęła, mówi, przytul się do mnie, robimy dzióbki.
Co ty? I to Nicki Minaj?
No tak, tak.
Ja pierdzielę. Czy ty z raperami coś planujesz na tej nowej płycie? Bo rap jest teraz w modzie, słuchaj.
Rap jest w modzie już od dobrych 20 lat. W tych moich utworach, które, znaczy mam muzyki na razie, nie mam tekstów, to są takie miejsca, gdzie ci autorzy muzyki tam trochę rapowali.
No. No.
Czyli tam będzie miejsce na jakiś rap.
A, czyli możemy liczyć na jakiś ten Young Starsów w ogóle młodego pokolenia rapowego.
No może tak być, może tak.
Kurna, a jakby co...
Może nawet teksty oni by napisali.
No bo to raperzy zazwyczaj piszą sobie teksty, wiesz?
Nie, dla mnie.
A, dla ciebie, to ja słuchaj, to ja mogę zacząć jak chcesz w ogóle.
Poważnie?
Naprawdę, no mogę ci, od drogi nie jestem, słuchaj.
No dobra.
A propos twojego barbienia, a propos twojego tego, że się cofasz, czy jest tak na przykład, że...
No.
Bo ja oceniam to jako nastolatkowienie już u ciebie, czy wróci na przykład sesja okładeczka z jakąś taką sesją pół-ero z Marylą Rodowicz?
Tak.
Nawet w Barbie, słuchaj.
<laughs> Wiesz, no wszystko jest możliwe. Powiem ci, że mam taki dobry kontakt, właściwie najlepszy kontakt mam z młodymi ludźmi.
A, no. No bo ty nigdy nie będziesz stara w ogóle, wiesz o tym.
Powiem ci, że mam naprawdę lepszy kontakt niż z jakimiś starymi repami.
Co jest złego w starych ludziach, że się z nimi, biedaku, nie możesz dogadać?
Wiesz, powiem ci, że starym ludziom się nie chce.
Okej.
Są leniwi, idą takimi utartymi, wiesz, ścieżkami, nie mają świeżości.
Czy ja mogę podejrzewać ciebie, że jesteś trochę wampirkiem energetycznym i nie w negatywnym tego słowa znaczeniu, że wyciągasz i bierzesz i stąd...
Ja jestem bardzo, no absolutnie z ciebie tutaj wyciągam energię.
Bardzo słuchaj, wyciągaj co chcesz, ja to od razu wszystkim się będę chwalił, bo...
<laughs> No, jestem wampirem.
Czy ty za czymś tęsknisz, Maryla, takim, co kiedyś było w przyszłości, a tego już nie ma dzisiaj?
Wiesz, za spotkaniami z ludźmi. Ja bardzo lubię takie kameralne spotkania, kolacyjki dla sąsiadów, gdzie gotuję dobre rzeczy. Wtedy siadamy, gadamy. Nie cierpię takich bankietów, gdzie wiesz, cześć, co u ciebie, już następna osoba jest.
I pyk.
Tak, no, lubię sobie pogadać, napić się.
Wyłączyć telefony i pogadać jak ludzie.
No tak, oczywiście.
Chciałem zapytać o taką najbardziej szaloną rzecz, której jeszcze nie zrobiłaś, bo byłaś, wiesz, jesteś pierdzielnięta, robiłaś już bardzo dziwne rzeczy.
No.
Czy jest coś takiego koncertowego, co chciałabyś odpalić, typu, nie wiem, oblać się lawą, albo nie, wystąpić ze 100 końmi, coś, co jeszcze jest do zrealizowania, a jeszcze ci się nie udało, bo jakby te kilka lat twojej kariery mogło ci nie dać tej szansy.
Wiesz, miałam taki incydent, to był 80. rok. Nagrałam taką piosenkę Dentysta Sadysta.
Tak, była taka, no.
I tam mój wokal był zniekształcony i był taki pomysł, że to jest tajemnica, że nikt nie wie, że to jest ja, że to jestem ja, że ja się kryję za tym wokalem zniekształconym.
Mhm.
I chciałam doprowadzić do koncertu, czyli takiego tajemniczego koncertu, gdzie mieliśmy wystąpić w maskach metalowych, wjechać Harley'ami na scenę w dymach i nikt nie wie, kim jesteśmy.
No.
Potem to Daft Punk zrobili, no, z tymi maskami.
Tak, no.
No ale to był 80. rok, zobacz.
Czy wyprzedziłaś Daft Punk?
Ile, no pewnie.
Kurna, to w ogóle sztos. Twoje największe marzenie muzyczne, najlepszy featuring, z kim byś nagrała teraz?
Z Kortezem.
Nie, ja to myślałem o Stanach, że, a Cortez...
Nie, tutaj sam stanę.
Mówisz, że lepiej z Cortezem?
No on jest taki klimatyczny, ja jestem też klimatyczna.
Zdolny dzieciuch, co? A to nie jest tak, że jak Maryla Rodowicz mówi, że chciałaby nagrać z Cortezem, to już to ma załatwione?
No nie, bo on może nie chcieć, no wiesz.
To ja ci załatwię, może ktoś znam kogoś, kto on zna, to ci przekręcę.
Oj, tak, tak, no.
I zadzwonię i powiem, słuchaj, dzwonię w imieniu Maryli Rodowicz.
Oj, super.
Chcesz, to ci mogę to załatwić w ogóle.
Tak, bardzo bym chciała. On jest taki inny, wiesz, taki, nie ma takiego parcia, takiej pazerności w sobie.
No i on też chyba przystojny ciutka, nie?
Owszem, niezły.
Chrupnęłabyś. <laughs> Drodzy Państwo, wschodząca gwiazda, nie wzięli jej niestety na The Voice of Kids, bo za młoda jest, ale była ze mną tu dzisiaj, za co Ci bardzo, Marylu, dziękuję.
O, i marzę o Cortezie.
Drodzy Państwo, <laughs> przeczytamy to na każdym portalu jutro albo pojutrze. Maryla Rodowicz oficjalnie marzy o Cortezie. Nie chcę wiedzieć, siedzi dosyć blisko, ale wolę tych myśli nie słyszeć, jak chrupią, nie?
Tak. On, wiesz, zawsze patrzy w ziemię. Taki jest nieśmiały. Żebym go ośmieliła.
Ja właśnie wydaje mi się, że to było to ośmielenie. Dziękuję bardzo, dziękuję Marylu. Trzymajcie się.
Pa.